Krzysiek, wczoraj dyskwalifikacja, dziś lepszy humor?
No tak, w sumie ta dyskwalifikacja wczoraj też tak strasznie nie popsuła mi humoru, byłem troszkę zły, ale wiadomo, były to pierwsze zawody, gdzie ten nowy system tu obowiązuje, no i tak zdenerwowałem się troszkę, ale jakoś nie tak strasznie. Jak na mnie to nawet nie tak bardzo. A dziś lepszy humor, choć ten drugi skok troszkę zepsuty.
A co tam było nie tak w tym drugim skoku?
No trochę otworzyłem się górą, tak poszło odbicie za głową i otwarło mnie nad bólą, tam wyhamowałem troszkę prędkość, no zamiast tam szybko przelecieć załamany wysoko biodrem, ja to biodro do nart wepchałem.
Dziś też byłeś dokładnie sprawdzany tam na górze skoczni?
Tak, gdzieś w dwóch skokach byliśmy na górze, sprawdzani, jest wszystko w porządku, także jest dobrze.
A jak oceniasz w ogóle swoją dyspozycję na tym etapie przygotowań?
Tak ciut lepiej jak w tamtym roku na pewno, ale nie jest to jeszcze taki mój poziom, ale będę do niego dążył na pewno całą siłą.
Czy na ten sezon letni jakieś cele sobie wyznaczasz?
Nie, ja myślę, że nie ma co tak celów wyznaczać, po prostu skakać, realizować cele te, które założymy sobie na trening. Wiadomo, tam odnośnie techniki skoku, na zawody, odnośnie miejsc, nie ma co się tak spinać znowu za bardzo. Realizować po prostu te tymczasowe cele i dążyć do perfekcji w tych skokach.
Jakie najbliższe plany?
No jedziemy teraz do domu, od czwartku do soboty mamy obóz w Wiśle, 3 dni. No a później są Mistrzostwa Polski.
No to dzięki i powodzenia w następnych zawodach.
Dzięki.